Cześć, witam Was ponownie po dość długiej przerwie, aczkolwiek zbliża się okres świąteczny, więc jak sami wiecie, z nagrywaniem kolejnych materiałów może być ciężko. Natomiast postanowiłem nagrać dzisiejszy materiał no, specjalnie dla osób, które mają dosyć duże problemy i zawirowania związane z tą nową odsłoną farminga. Mam tutaj na myśli ustawienia graficzne i to, jak gra jest zoptymalizowana. No a nie oszukujmy się, no nie jest zoptymalizowana najlepiej, a przynajmniej na pewno nie tak, jak mogłaby być, z tego co widzę w komentarzach i no, na generalnym, można powiedzieć, odzewie ludzi, którzy tą grę zainstalowali. Więc e, słuchajcie, zróbmy tak, usunę sobie ten save, e, który miałem tutaj, bo to jest w zasadzie taki save testowy, jeszcze e, jako takiej rozgrywki nie prowadziłem. Więc e, zacznijmy od tego, że zrobimy sobie nowy save. Słuchajcie, powiem Wam tak. Generalnie po pierwszym odpaleniu to była tragedia. Gra jakoś strasznie lagowała. Wyglądało to po prostu tak, jakby te tekstury się na początku w ogóle nie, nie doczytały, tak jakby gdzieś tam sobie w locie jeszcze się coś wczytywało. Natomiast zauważyłem, że no gra potrzebuje tak około powiedzmy minuty, dwóch minut, żeby to wszystko się ustabilizowało. I tak samo jest w sytuacji, w której zmieniacie sobie ustawienia graficzne. Zobaczcie, że teraz przez tę chwilę, jak sobie tutaj obracałem tym, tą kamerą, też było widać w pewnym momencie takie przycięcie. Natomiast w trakcie tego, jak będziemy sobie tutaj rozmawiać, w pewnym momencie to wszystko zrobi się płynne. No nawet teraz to już jest widoczne. Generalnie to, co się może pojawiać, to, to po prostu poślizg mojego palca po ekranie, jak gdzieś tam go przystopuję na, na szybce, no to może wtedy gdzieś tam coś takiego być podobnego do laga. Natomiast może o tyle, jak film się wyrenderuje, to nie będzie taki widoczny, ale uwierzcie mi, że tutaj żadnego laga nie oświadczycie. Więc teraz wracając do tego, jak to wygląda w, w kwestii... Dobra, teraz przełączyliśmy się na inną maszynę, czyli generalnie jesteśmy w innej części mapy, więc tu są też budynki naokoło, zobaczcie. No i co? No chodzi to płynnie, obracam sobie kamerkę, tak, przybliżam, oddalam. Żadnego laga tutaj, mówię tutaj laga, no powiedzmy przycięcia, bo lagi, lagi, o lagach możemy mówić w momencie, kiedy chodzi nam tutaj o przesył związany z internetem, natomiast no tak potocznie nazywając to lagami, tak, czyli takie przycięcia, szarpnięcia. Więc tutaj chodzi to płynnie. Wejście, wejście do środka też nie, na, nie, jakieś nie, przy, nie przysparza problemów.
A cały czas mówimy, zobaczcie, mówimy teraz o ustawieniu niskim, tak? Ale okej, dobra, robimy sobie teraz przeskok grafiki. To też się przestawia z takim lekkim opóźnieniem, więc nie klikajcie czasami w to szybko dwa razy, bo po prostu przeskoczycie o takie jakby ustawienie jeszcze wyżej, więc naciśnijcie, naciśnijcie i po prostu poczekajcie, aż to ustawienie przeskoczy. No i teraz zobaczcie, wracamy do gry. Pojawiły się tutaj teraz jakieś cienie w kabinie, których wcześniej nie było. Mało tego, że są, to są jeszcze ruchome. I teraz po raz kolejny gra potrzebuje chwilki, żeby po prostu to wszystko się doczytało, bo co prawda, może nie wiem, czy będzie to tutaj widać, ale jak się przełączę na kombajn, poczekajcie chwilkę, zaraz się przełączę. Ok, dobra, jestem na kombajnie. I teraz widzicie, tutaj pojawia się taki okrąg, tak jak w farmingu na komputerze. W zasadzie tu są takie jakby dwa okręgi. Zaczynając tutaj od headeru, macie tutaj widoczną tą, tą brązową, brązową glebę, później, później tak jakby to wszystko się robi w, w kolorze zboża, a tam dalej to w ogóle jest rozmazane, czyli tu są zaznaczone tak jakby te zasięgi rysowania i w obrębie tego, gdzie tutaj jesteście, zbliżając się teraz do kombajnu, te zasięgi rysowania zaczynają się zmieniać. No i teraz zobaczcie, pojawiają się jakieś tam lekkie przycięcie, lekkie lagi. Być może to jest też spowodowane tym, że wcześniej gdzieś tam miałem grę uruchomioną i też, no nie oszukujmy się, jeżeli telefon się rozgrzewa, no to te podzespoły wszystkie no troszeczkę tracą na swojej wydajności, ale to jest dosyć logiczne. No wiadomo, że w telefonie nie macie chłodzenia, więc tutaj jest chłodzenie pasywne, więc no to po prostu musi być w miarę chłodne, żeby sprawnie działało. Aczkolwiek powiem Wam tak, no na ustawieniach średnich jak najbardziej to jest akceptowalne, na wysokich również, natomiast niekoniecznie na bardzo wysokich. Na bardzo wysokich to naprawdę trzeba już dysponować potężnym sprzętem, typowo gamingowym jakimś tam sprzętem, żeby, no żeby to sobie gdzieś tam w miarę płynnie działało. Natomiast od siebie mogę Wam powiedzieć tyle. Zobaczcie teraz, tutaj pojawiają się jakieś cienie na tej masce, tak? Gdzieś tam jakbym się dobrze przypatrzył, zależy jakby słońce padało, no tego tutaj akurat nie zobaczę, bo nie jestem w stanie. O, tutaj było, udało się, dobra. Teraz Wam coś pokażę. Zobaczcie. Tutaj na masce odbija się teraz słońce. Jesteśmy na ustawieniach w tym momencie średnich. Gdzieś tam te cienie przesuwają się po masce, za kołami pojawiają się cienie. I teraz robimy taki myk, przestawiamy się na niskie i teraz zobaczycie, jaka jest generalnie różnica. Przestawiam się na niskie, wracam i patrzcie, widzicie, te wszystkie ruchome cienie, które tutaj były, no znikają. No i nie oszukujmy się, to właśnie te ruchome cienie w większości przypadków i większości problemów, jakie macie, no to, to te cienie te problemy generują. Generalnie to jest największe obciążenie. Teraz też zobaczcie, jak wygląda to odbicie słońca. Jest to teraz takie, można powiedzieć, dość regularne, regularne odbicie, nierozmazane. Natomiast przestawiając teraz grę na wysokie, wręcz nawet załóżmy, że bardzo wysokie, trzeba chwilę poczekać, żeby to przeskoczyło. Dobra, jest, wracamy. I teraz widzicie, jak wygląda to odbicie. Raz, że doszły nam te wszystkie cienie, do tego to rozbicie jest bardzo rozproszone. I to wszystko, te wszystkie detale, które tutaj są, tak na dobrą sprawę, no, obciążają wasze podzespoły. Więc wyważenie grafiki, w, w jakiej po prostu będziecie tej gry używać, wszystko zależy od tego, jakie są wasze podzespoły i na co wasz telefon może wam pozwolić. Natomiast od siebie powiem tak, najbardziej rozsądne i normalne ustawienie, jeżeli zależy wam na tym cieniowaniu, to jest to ustawienie średnie, bo pomiędzy średnim a wysokim tak naprawdę jakiejś tam ogromnej różnicy nie ma. I teraz zobaczcie, wróciłem do średniego. Oczywiście to chwilkę sobie tam musi, powiedzmy, tam pomielić, żeby to się wszystko znowu tam zaczytało w odpowiedniej formie. Natomiast zobaczcie, teraz sobie kręcę w tym we wszystkie strony, robię sobie to, co chcę, uruchamiam sobie do tego jeszcze animację i tutaj na ustawieniach średnich nic się nie dzieje. Proszę bardzo, zatrudniamy sobie nawet pracownika. Niech tutaj się trochę tam, powiedzmy, z tą glebą coś podzieje. Ok. I teraz są, są pokazane cienie. Będzie pokazane, jak, jak będą się pewnie za chwilkę brudziły też koła. Więc słuchajcie, jak najbardziej na średnich macie cienie, macie akceptowalne oświetlenie. Zobaczcie, tutaj na dachu się wszystko ładnie odbija. Więc wydaje mi się, że jeżeli chodzi nawet o środek, tutaj też w środku jest. I tylko teraz pytanie musicie sobie zadać jedno, czy tak naprawdę warto dla kilku tych migoczących, ciemnych kolorów zarzynać sobie telefon i próbować sobie coś na siłę udowodnić, czy po prostu nie wejść sobie w te ustawienia, zrobić tak, zmniejszyć to sobie na, nawet na tę niskę. No i teraz sami zobaczcie, czy to wygląda jakoś dużo gorzej, oprócz tego, że na tych teksturach nie ma tych latających i migających cieni. No wydaje mi się, że nie, że tak samo tutaj, no okej, nie ma gdzieś tam cienia tego ciągnika i tak dalej, no może coś tam się jakoś super nie odbija też, też w tym dachu, aczkolwiek też no nie bez przesady, tak, no zawsze jakieś tam się refleksy pojawiają. Natomiast no, na to pytanie musisz sobie odpowiedzieć sami, tak, czy po prostu dla gdzieś tam małych jakichś tam fajerwerków, bo nie oszukujmy się, że nie są duże, dla jakichś tam małych fajerwerków graficznych będziecie sobie, że tak powiem, troszeczkę przegrzewali wasze sprzęty, a umówmy się, że no, telefony i tablety to generalnie nie jest sprzęt do tego typu gier, bo do tego typu gier są konsole i komputery stacjonarne. Więc no fajny, fajny bajer, fajna gra trzy D, ale to tak na zasadzie niedługofalowej, bo raz, że Zżeranie baterii będzie takie, jakie będzie. Dwa, no grzanie się tego telefonu oczywiście też. Tu się to akurat nie ma co oszukiwać. No i oczywiście też no, skracanie żywotności tego urządzenia, więc jako fajny bajer na, na chwilę, na trochę, ok. Natomiast żeby, że tak powiem, dłużej się z tym bawić, to osobiście, osobiście dłu-, dłu-, długich rozgrywek bym Wam tutaj nie polecał, jeżeli chcecie zachować sobie swoje urządzenia w, w miarę dobrej kondycji. Więc cóż, słuchajcie, no tak jak mówiłem, przestawiłem teraz na niskie, zobaczcie, obracam sobie, wszystko jest ok, wszystko jest fajnie, wszystko się kręci, jest jakieś tam odbicie słońca. Nie ma tylko tych migoczących cieni i też w zależności od tego, jak wysoko kamerę ustawicie, taki też pole rysowania się tutaj pojawia na tych teksturach, więc teraz robimy tak, wracamy do ustawień, przestawiamy na średnie, no i wracamy. No i w tym momencie pojawiają już nam się te migoczące cienie, o tutaj będzie dobrze widać, aczkolwiek nie wiadomo skąd one się tutaj biorą, bo tutaj nie ma co prawda żadnych drzew wokoło, aczkolwiek no powiedzmy, że się biorą gdzieś tam z tego komina i są tutaj widoczne. W kabinie też są tutaj widoczne. I tak na dobrą sprawę, teraz będąc na średnich, nawet jeżeli ja przestawię to sobie teraz na wysokie, to jakichś tam drastycznych zmian raczej nie odnotujecie. Ok, te tekstury zrobiły się może trochę bardziej połyskujące, bardziej świecące, może ciut bardziej wygładzone, ale tak na dobrą sprawę nic wielkiego tutaj się nie zadziało. No i teraz zobaczcie, jestem na wysokich, kręcę sobie tą kamerą tak jak chcę we wszystkie strony i jakichś tam wielkich lagów nie zauważam. Tutaj mamy, proszę bardzo, następną lokalizację. Jest, jest teraz tutaj kolejny ciągnik, jest troszeczkę wszystko bardziej złożone. Pojawia się tutaj też zboże, które też oczywiście swoje, swoje tutaj zabiera z tej mocy obliczeniowej urządzenia, bo wiadomo, dlatego nie bez powodu jest ono takie dosyć, dosyć rzadkie, a nie gęste, bo wiadomo, że to wszystko się składa w całość, więc tak na dobrą sprawę między, między tymi średnimi a wysokimi jakichś wielkich różnic drastycznych nie ma, więc tak, no, tak po prawdzie to wystarczy to sobie przestawić na średnie, zrobić sobie z tego taki optymalny układ, że mamy te cienie, tak, no ta gra jakoś tam w miarę fajnie wygląda, cieszy oko, no a do tego mm, dosyć rozsądnie się zachowuje, jeżeli chodzi o konsumpcję zarówno mocy obliczeniowej, jak i kondycji waszych podzespołów, tak, więc słuchajcie, no musicie zdecydować sami. Jeżeli, jeżeli ta gra obciąża was na tyle, że, no, że naprawdę macie takie lagi, że, że nie idzie tutaj sobie pograć, no to trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy po prostu warto, że tak powiem, się katować i udowadniać sobie, że to chodzi, czy po prostu sobie to odpuścić i darować. Natomiast jeżeli macie wybór pomiędzy niskimi, średnimi, a wysokimi i na każdym z tych ustawień gra jakoś tam znośnie się Wam zachowuje, no to wydaje mi się, że te średnie są naprawdę wystarczające, aczkolwiek nie wiem, czy ja po pewnym czasie, no osobiście trochę mnie drażnią te migoczące pseudocienie, które się tutaj pojawiają, takie są trochę na siłę, bym rzekł. Więc tak szczerze powiem, jak teraz na to patrzę, jak mi to wszystko w tej kabinie migocze, to chyba wolałbym zrobić to w ten sposób, że wejdę sobie w te ustawienia, zmieniam je z powrotem na niskie, wracam i że tak powiem mam spokój w tej kabinie i z tyłu. Nic mi tu nie migocze, nic mi tu nie lata. Chodzić, chodzi wszystko tak jak i na średnich, i wysokich, nic się tu nie zacina, a generalnie mimo wszystko mm, obciążenie jest mniejsze. Więc słuchajcie, no w kwestii ustawień wygląda to tak, jak wygląda. Musicie sobie sami na to odpowiedzieć. To, co mogę Wam powiedzieć, to warto po prostu sobie tą grę odpalać w momencie, kiedy macie zwolniony RAM w urządzeniu, bo to jest dosyć istotne, bo ono trochę tego RAMu potrzebuje. Więc zamykamy wszystkie aplikacje w tle, odpalamy sobie na czysto i wtedy powinno to wszystko przebiegać znacznie lepiej. Natomiast nie ukrywajmy, że pewnie w najbliższym czasie no, pojawią się jakieś łatki, bo sporo osób ma problemy z optymalizacją. Po prostu czasami zdarza się tak, że na starszych telefonach mniej topowych gra chodzi lepiej niż na, niż na telefonach markowych i dosyć topowych, więc no generalnie takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Natomiast no cóż, no, albo musicie się uzbroić w cierpliwość i czekać na, na jakąś łatkę, no albo po prostu musicie pogodzić się z tym, że to tak chodzi. Jeżeli macie możliwość, to oczywiście możecie też dokonać zwrotu, jeżeli mieścicie się w tych ramach czasowych, więc jeżeli ktoś definitywnie wie już, że, że, no, że grę zakupił, a mu, a mu nie posłuży i nie pójdzie, nie będzie się mógł nią cieszyć, no to po prostu dokonajcie zwrotu, póki jeszcze, jeszcze macie taką możliwość. No i nie, uda, nie udowadniajcie sobie nic na siłę, że będziecie chcieli pograć mimo wszystko, bo tak na dobrą sprawę nie do końca nie może mieć to sensu. Ok, koniec gadania. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Cześć, pozdrawiam Was.